Dobry wieczór, kochani, witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku. W karcie dnia na piątek, 14 maja 2021 roku. Kochani, bardzo Was przepraszam już od razu za wtorek i środę i czwartek, ale ja po prostu ostatnio pracuję bardzo długo, wracałam po 21 do domu, no wczoraj akurat szybciej, ale nie byłam w stanie nawet patrzeć na karty, więc bardzo Was proszę, wybaczcie, że karty dnia nie było. Ja będę się starała, ale musicie wiedzieć o tym, że jeżeli nie ma karty, to znaczy, że kot w pierniku bardzo późno wrócił z pracy i nie jest w stanie już nic tutaj zdziałać. Dobra, kochani, to by było tyle tytułem wstępu. I teraz kartę dnia poprosimy na piątek, 14 maja 2021 roku. Ok. Już dobrze przekładałam, przetasowywałam. Ok, zobaczmy, co tutaj mamy. I mamy co? Piękną kartę mamy, kochani. Mamy umiarkowanie. Coś wspaniałego. Słuchajcie. Dobry dzień. Dzień spokojny, dzień harmonijny, dzień taki, w którym najprawdopodobniej będziemy mieli taką wewnętrzną równowagę w sobie. W pracy podejrzewam, że będziemy osobami, które znajdą optymalne rozwiązania na wszystkie jakieś kłopotliwe sytuacje. Na pewno znajdziemy czas na to, żeby i zjeść śniadanie, i chwilę odpocząć od zajęć, od pracy, ale i też pracować. Czyli taka równowaga pomiędzy pracą a odpoczynkiem. Myślę, że tak ten dzień będzie zawodowo wyglądał. Z dobrą atmosferą, zaznaczam. Dobra atmosfera w pracy. Jutro też może nam się zdarzyć, bo przecież nie wszyscy tak pracują, że mają dobrą atmosferę w pracy. Wiadomo, wszystko zależy od tego, gdzie pracujemy i z kim pracujemy, prawda? Więc nie wszyscy jesteśmy w tej samej sytuacji, ale jutro może być wyjątkowo przyjemna atmosfera. Słuchajcie, oczywiście mówię tutaj dla tych, którzy jej nie mają, tak? Jak dotąd zawsze były jakieś trudności, jakieś problemy. Kochani, w miłości porozumienie, w relacji, w związku, zgoda, harmonia i też to uczucie może, jeżeli poznaliście jakiegoś partnera sobie czy partnerkę obecnie i jesteście w jakimś tam krótkim związku, to to uczucie tak bardzo powoli będzie się rozwijało. Tutaj nie będzie takiego gnania naprzód, więc bardzo fajnie, tak myślę. I też tutaj taki zdroworozsądkowe podejście może być do związku. Więc, a ogólnie harmonia, spokój, równowaga.
Pewna spójność, znalezienie dobrych rozwiązań, jakichś optymalnych rozwiązań właśnie, więc naprawdę fajny dzień nam się szykuje. No i teraz zobaczmy jeszcze, co może nam powiedzieć rada z zielonej wyroczni Zielonej Czarownicy. Muszę zrobić Wam też taki rozkładzik, albo i trzy nawet. Zobaczymy, jak to nam się pokaże tutaj. Kochani, i wybieram. O, też fajnie, bo mamy tutaj szczaw. Szczaw ognisty. Tutaj akurat jest przypisany do żywiołu ognia. Fajnie. Szczaw mówi o tkliwości. Mówi o tym, że nadchodzą do nas nowe doświadczenia, że poczujemy, że potrzebujemy znaleźć nowe sposoby na działanie, czy nowe rozwiązania, czy karta też nam sugeruje w radzie, żebyśmy byli bardziej otwarci na sugestie i propozycje ze strony innych osób. Mamy też się upewnić, że to, co robimy, to, że wszystko, co robimy i że to, co robimy, to we wszystko wkładamy swoje prawdziwe uczucia. Karta też mówi o zgodzie. Karta też mówi o wewnętrznym uzdrawianiu i odnosi się też do rodziny, do miłości między innymi. Patronują jej takie planety jak Wenus, ale patronuje jej również też Afrodyta i znak zodiaku Byk, bo nawet mamy tutaj na obrazeczku, widać, mamy znaczek byczka. Kochani, więc fajny dzień nam się zapowiada. Zobaczcie, one jakby się potwierdzi, ta karta rady, tego szczawiu tutaj, potwierdziła nam, że będziemy szukali nowych rozwiązań, że będziemy starali się, mamy się postarać być bardziej otwarci na sugestie i czy tam też propozycje ze strony innych osób. Więc fajna karta, ona nam potwierdziła tą kartę umiarkowania, czyli tej równowagi naszej, czy wewnętrznej, czy też tej równowagi, która będzie nam jutro w ciągu dnia towarzyszyła tak energetycznie. Możemy się poczuć tak spójnie i harmonijnie ze wszystkim dookoła. Kochani, to byłoby wszystko z mojej strony. Dziękuję Wam serdecznie. Zapraszam Was na kartę dnia na poniedziałek, czyli prawdopodobnie w niedzielę. <clears throat> Ja dzisiaj powiem Wam, że mam święto, więc dlatego jest ta karta, bo odpoczywam od rana. Więc dlatego jest ta karta, bo gdybym była w pracy, to podejrzewam, że cały tydzień nie byłoby tych kart, bo ten tydzień niestety miałyśmy z koleżanką bardzo, bardzo ciężki. Dziękuję Wam, kochani. Do zobaczenia. Pa, pa.